Pamiętam dobrze, minęło słów. Marzeniami żyłem jak król. Silva to dla mnie noc. Pracować nie chciałem, włóczyłem się. Za to do puszki zamykali mnie. Za to zwykle zamykali mnie. Czy zeszłym do rana, tam królowo blues. To już minęło, te czasy, ten luz. Wspaniali ludzie, nie powrócą.
Pełną szkle. Rana widać wiadomo, o życie twe. Zamknij na piasku. Ja powiedzieć, że, że nie z każdej mąki każdy chciał, zawsze będzie chleb. Nie wystarczy rozsiać sił. Trzeba jeszcze dobry przepis znać, żeby skutek był. Tylko na to, żeby chlebek rósł, wciąż pomysłów brak. Nie wystarczy orać, ja i siać, goni resztą sił. Trzeba jeszcze dobry przepis a skutków jakoś nie. Dużo, dużo, dużo ma i więcej będzie chleb. Kiedy światem zacznie rządzić człowiek, kiedy mamy pokochają dzieci, tak jak nas kochały. Kiedy miłość ludzie puszczą w obieg, Piotrek, I love you. Kiedy spalą już do reszty śmieci, to poczujesz, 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 jak dużo dzieli się od innych, od innych, od innych, tak jak nas od was. Poczujesz, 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 jak dużo dzieli się od innych, od innych, od innych. Już kończymy.
Sprawdzamy jej oddech. Musimy się nachylić nad tą osobą i przytykając prawie że ucho do jej ust, patrząc na jej brzuch, na zasadzie widzę, słyszę, czuję, czyli widzę poruszający się brzuch, słyszę szmery oddechowe i czuję powiew oddechu na swoim uchu. Przez dziesięć sekund licząc, patrzymy, czy dana osoba oddycha. Okej. Okay. Kamil oddycha, więc jeżeli uznaliśmy, że to było na naszych oczach, jest to osoba, która zemdlała, podnosimy jej ręce i nogi do tak zwanej pozycji czterokończynowej. Jest to pozycja, która powoduje, że krew...
Dzieje, na przykład, gdy gwałtownie wstaniemy z łóżka i zaraz na nie znowu padniemy. Dlatego powinniśmy go uspokajać, niech sobie jeszcze trochę poleży, w tym czasie jego krążenie wróci do normy. Wy, wypytujemy się go, o, czy bierze jakieś leki, czy coś jadł, czy trzeba wezwać pogotowie, jak się czuje, czy zostać z nim. I jeżeli wszystko już wróci do normy, możemy go zostawić jemu samemu.
Dobrze, dziękuję chłopakom. Następnym poszkodowanym będzie Bartek. Będzie on pokazywał atak padaczki. Padaczka jest chorobą, która może doświadczyć każdego. Są to bardzo silne konwulsje, które naprawdę trudno jest opanować. I teraz ważne jest to, żeby zabezpieczyć jego głowę, żeby nie uderzała o chodnik, o krawężnik. Możemy to zrobić nawet własnymi butami, jeżeli one są miękkie, czyli wsadzamy te buty pod głowę poszkodowanego. Następnie przejmujemy właśnie głowę, już zabezpieczeni. No, kolega ma problem z rękawiczkami, ale to nic. Teraz obejmujemy głowę tak, żeby ona się nie obijała i czekamy do ustania ataku.